Cześć, cześć. Dzisiaj sobie zobaczymy moje karty we Clashu. Także to są moje karty, nie mam... Właśnie. Tak, nie mam tych kart. Tak jak widzicie, dużo nie mam kart. Zostały mi nawet... Ostatnia legenda mi została dropnąć jeszcze jakiś... Ten... No, ostatnia legenda? Nie, jeszcze tutaj jakiś gówniana. No, nubska ta legenda. I wow, jeszcze Dark Price. Dobra, to my sobie dzisiaj otworzymy na pewno Fortuna Chest. Otwieramy. Wizarda nie miałem. Wow, legendarny zadymiarz. Przesrane. Oh my god, my... Seriously, miner. Czy ja nie miałem Wizarda? Czy ja naprawdę nie miałem Wizarda? Zaraz zobaczmy sobie ogólnie siedem nowych moich kart. Ostatnio dropłem, tak widzicie, tego do ulepszenia mam dużo. A dobra. Ten, kto chce wygrać te konto, proszę pisać w komentarzach. Z takimi chestami. Rozumiecie to? Dobra, tutaj mamy legendarny chest. Zagrałem sobie, pokażę wam, jak gram moim deckiem ogólnie. Dobra, jak, obojętnie jakie areny gram, także nie ma się co. Gra, dam minera i pompeczkę. A banditkę daję. Na maksymalnym levelu. O nie, on ma wszystko na maksymalnym. O nie. Ice Wizard dali ratuj mnie. Pliska. O nie, przesrane, nie uratuje mnie. Dobra, bandit. Jeszcze trochę ta banditka wypędzi. On ma wszystkich na maksa. Lecisz ty gnoju niewidzialny. Dawaj, goście, on nie, on ma wszystkich na maksa. To jest jakiś przepotężny koks. Dobra, ja widzę, że to jest przegrane. I to to widzę. O nie. No to to. No to nie ma co tego, tego ratować. O, jeszcze kurna dał sobie. Loga dał. Otwieramy Lumberjacka i koniec po grze. Dobra.
No dobra, nie chcę tu martwić się pucharki. Ile ja straciłem pucharków. Dobra. Bierzemy inny sobie Night Witch. Night Witch. Czy bierzemy maksa? Czy będę mógł sobie maksować na maksa? Na trzynasty level, dobra. Mam pomysł. Otwieramy ten skrzyneczkę. Ale wątpię, żeby legenda była, no właśnie. Właśnie. Bonmore. Poison. Valkyria. Egzotyk. Uwaga, czy będzie Night Witch? Minionsy, oczywiście. Dajmy śnieżek. Barbariansy. Yy, damy to. Wizarda. Rage'a nie, bo jeszcze nie było wszystkiego. Uwaga, czy będzie Night Witch znowu? Troszkę. Night Witch. Lawa. Będziemy jeszcze jednego, ostatniego chesta. Bo tracę na ten gemsy. To jeszcze bez miała. Rage. Trzy muszkieterki. Ba Freeze czy balon? Balon. Freeza możemy jeszcze dropnąć. Loading. Proszę o Night Witch. Aha, Nev Legenda. Bo ja to bym Sparkiego. Dobra, koniec, bo mam za dużo tego. Dobra. Mm. Ogólnie y, szybko. Night Witchkę za chwilę będziemy mieli wymaksowaną. Bym kupił oczywiście do niej punkty, ale no, może jeszcze raz kupię. Może legenda, proszę. Tracę gemy, ale chcę Night Witch. Żeby zaexpić Prince. Lumberjacka bym chciał na przykład. Przez to, bo zobaczcie, ile mi jeszcze brakuje ich. Podstawowych postaci mi nawet brakuje. Zobaczcie, baby. Dobra, zmienimy sobie deck. Nie będzie Sparkiego, tylko damy Poisona.
Także za Sparkiego oczywiście dajemy Night Witch, yy, Hello, damy za Spiritsy, Dark Prince, damy za Lumberjacka, Rage damy sobie, ale to pierwszy tego dnia która dobra, Lava Hound to i Rage'a musimy dać i damy za yy, Minera? Nie, Minera sobie walniemy za Ice Wizarda. I teraz uwaga, jedziemy z tym koksikiem. Myślę, że damy rady. Electro Warrior. Prince albo Rakiet, Bandytka albo Dark Prince. Przelog. Nie odłożę. Dark Prince. Na to bandytka. Bandytka się rozpędzi, jeszcze przelog. I bandytka, no i pozamiatane. Pierwszą wieżyczką, a może nie. Ty nie jednak. Nie gadajcie, nie pozamiatane. No i dalej. Dobra, i dam sobie rakietę. Dru. Miner. Czemu ja minera wystawiłem? Jeszcze w jakim miejscu? Miner, ty gałganie. To jest słaby ciul. Chyba. Chyba. Wleci sobie na ostro. I bandytka. Wow. Ostra zadyma, powiedziałem. Rozpędź się bandytką. Dobra, miner jeszcze na Dark Prince'a. I damy sobie Royal Ghost. Spoko, też karta według mnie. Hello, wleci sobie. I trzeba, no pompeczkę z nim trzeba było nawet nie zabrać. Ale dobra, to to będzie na to. Dobra, i damy Dark Prince. Na ostro. No i wygraliśmy, tak się, tak się właśnie wygrywa.
Już przyjechałaś? No. Szybko. Tak, mam pomysł sobie wejść w... Dobra, to czyli z tymi postaciami możemy dostać ogólnie te konto, możecie, ale musicie wbić sto subskrybujących i dostaniecie takie właśnie konto. Ja sobie to wszystko odładowałem, też nie, nie ma że to jest prywatne, bo to nie jest prywatne, a ja kończę odcinek, pa!